Piotrze, daj nam płytę teraz, yy, naszą yy, płyta. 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 Tutaj pokażemy Państwu pierwszy wyrób z betonu architektonicznego, pierwsze wyroby, które w Polsce były robione i w Polsce betony się pojawiły w formie prefabrykowanych płyt naściennych. Państwo się na pewno z tym spotkaliście. Tradycyjny rozmiar sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, około półtora centymetra grubości i tak naprawdę przez wiele lat to były pierwsze i jedyne wyroby z betonu, które były robione. My w swoim czasie żeśmy je też produkowali fabrycznie. Mieliśmy takie okładziny już gotowe, wycofaliśmy się w pewnym momencie z tego i tutaj Państwu pokażemy, zresztą wyciągnij, pokażemy Państwu najprostszą konstrukcję formy do wykonania płyty ściennej. Proszę Państwa, płyta podkładowa, czyli zwykły laminat, może być stara, nie musi być wcale nowa. Następnie na tą płytę kładziemy taką specjalną folię. To się nazywa folia H I P S. Ktoś się zapyta, po co my tą folię kładziemy. Po to, żeby, żeby ta forma była wielokrotnego użytku. Jeżeli bym wylał bezpośrednio tą naszą płytę na podkład ten z płyty laminowanej, to po jednym, drugim, trzecim wylaniu ten laminat zaczyna nam się niszczyć. I tak naprawdę każdy wyrób jest coraz gorszej już jakości. A używając tego typu folię H I P S, ona jest bardzo twarda, bardzo odporna, bardzo tania i bardzo ładna z niej wychodzi faktura. Powoduje, że my możemy około dziesięciu płyt wylać w takiej formie z, folio, z tą folią H I P S, a jeżeli ona nam się zniszczy, to tylko wymieniamy kawałek folii i nadal ta forma służy nam do użytku. Musimy oczywiście wykonać jakieś obrzeża. My żeśmy tutaj zastosowali obrzeża z takiej płyty teramit. To jest arkusz płyty pocięty na paski o grubości takiej, jakiej chcemy uzyskać tą płytę. Tutaj żeśmy zastosowali, nie wiem, czy to jest półtora czy dwa centymetry. Półtora centymetra przykręcona na yy, wkręty, żeby łatwo to yy, sobie rozformować. Yy, te obrzeża są na tyle trwałe, że można sto, dwieście i trzysta użyć, one są niezniszczalne. I je się bardzo łatwo czyści i tak naprawdę przez parę lat żeśmy na tych obrzeżach pracowali i nigdy ich nie wymienialiśmy. Czyli to one są takie dozgonne, jedynie co dziesięć cykli wymieniamy tą yy, folię. Forma no mega prosta, jak Państwo tutaj widzicie, i my tutaj chcemy Państwu zademonstrować, bo zauważyliście, że płyty takie prefabrykowane są albo gładkie, albo z porami.
Mhm.
Wiecie o tym, tak? dziewięćdziesiąt procent klientów preferuje płyty z porami. I teraz, czy wiecie, jak powstają te pory?
Skąd one się biorą?
Powietrze?
Powietrze zostaje, tak, bardzo dobrze. Czy jest to rodzaj niedowibrowania tak naprawdę? Yy, czyli yy, niedobrze zagęszczony materiał. Yy, ktoś, kto nie umie w ten sposób yy, zrobić betonu, to najczęściej używa takich form silikonowych bądź poliuretanowych z różnego rodzaju takimi wypustkami, które będą gdzieś tam później pozostawiały ten. Ale musimy wziąć pod uwagę, że później taka każda płyta będzie powtarzalna, one będą wszystkie jednakowe, a taka metoda produkcji daje nam, że każda płyta będzie miała w miarę zbliżoną ilość tych porów, ale nierównomiernie rozmieszczonych. I na, po zamontowaniu na całej ścianie będzie wyglądała bardzo, bardzo naturalnie. Nie będzie to taki sztuczny wyrób. Do wyprodukowania tej płyty typu trawertyn, bo te pory to się nazywają w płytach typu trawertyn, używamy mieszanki G R C Classic. Jeżeli byśmy chcieli to, żebyśmy wykonali ten element betonowy gładki całkowicie, to użyjemy mieszanki Classic S. Classic S ma dodatkowe środki rozpływne i przy odrobinę dłuższym wibrowaniu około trzydziestu sekund uzyskujemy gładką powierzchnię. Czyli tu używamy mieszanki Classic bardzo gęstej. Zobaczycie, ona już zupełnie ma inną, inną strukturę, jest bardzo gęsta, nakładana palcami i później bardzo krótko, około dziesięciu sekund tylko wibrowana i powstanie nam piękny, ładny trawertyn. Jeszcze proszę.
A jeżeli nie mamy stołu do wibrowania, to może być ta mieszanka, wibruje?
To wtedy, jeżeli nie mamy stołu do wibrowania, to używamy mieszanki Classic S i wibrujemy ręcznie, bo oczywiście nie każdy ma do dyspozycji stół wibracyjny, ale istnieją ręczne metody wibrowania. Jakie pan zna? Pierwsze to potrząsanie, dokładnie. Najlepszym sposobem, o, przykręcili już płytę, najlepszym sposobem zawibrowania danego elementu jest, jak on leży na stole, podnoszenie go i ostukiwanie z jednej i z drugiej strony, z boku. I to bardzo ładnie zastępuje nam wibrację. Jeżeli mamy możliwość cienki dosyć stół, możemy wziąć wiertarkę udarową, młot udarowy i od spodu dotykowo go robić. Można kupić również w sklepie wibratory wgłębne, czyli takie buławowe, które bardzo ładnie wibrują i nawet oczywiście nie będziemy go wsadzać, bo to są za cienkie wyroby, ale one mają na tyle dużą siłę wibracji, że można dotykać formę i ta forma już fajnie się wibruje, a taki wibrator do dwustu złotych można kupić.
Są też takie przystawki wibrujące.
No to tak jak Pan widzi, kreatywność i wyobraźnia tutaj musi trochę podziałać ręczne. Kiedyś, kiedyś w szalunki jak wlewali, robili jakieś filary, jakieś inne rzeczy, to młotkami ostukiwali gumowymi formę. No, każdy rodzaj gdzieś tam jakiegoś ruchu wstrząsu jest tutaj jakby y, potrzebny dla uzyskania dużej mocy, lepszego zagęszczenia materiału. W międzyczasie bardzo ważna informacja jest, jak powinniśmy stosować mieszanki. Czy wskazane jest, panu zadam pytanie, użycie na przykład otworzenie worka i wzięcie z niego dwa kilogramy mieszanki? Bo na przykład ma pan taką małą płytkę, jak tam wylaliśmy, potrzebuje pan tylko dwa kilogramy i pan otwiera sobie woreczek, odsypuje dwa kilogramy, to miesza. Czy to jest dobra praktyka?
Nie.
Dlaczego?
Podczas składowania worka mogą się tam te frakcje większe osadzić na dole, to należy wymieszać suchą.
Tak jest, bardzo dobrze. Czyli następuje segregacja składników w suchej mieszance. Ona może nastąpić, ale nie musi zawsze. Ale my nigdy nie wiemy, czy podczas transportu z fabryki, w transporcie, w hurtowni, u klienta ona nie nastąpiła. I jeżeli chcemy użyć tylko część y, mieszanki z worka, co powinniśmy zrobić?
Wymieszać na sucho w wiaderku.
Przesypać do wiaderka, wymieszać na sucho i dopiero odsypać sobie niesegregowane składniki. A uwierzcie mi, że to jest bardzo częsty błąd, bo czasami ktoś do mnie dzwoni i mówi, kupiłem od was mieszankę, na początku była taka pylista, ale jak za miesiąc zużyłem ją całą i dokopałem się do dna, to tam były same kamienie. No to czyli miał typową segregację i ten człowiek nie wpadł na to, że, że ciężki kamień opada na dno. No wystarczy, w samym worku się tego nie przemiesza. Musi być wiaderko, jakiś chobok większy, na sucho wymieszane i wtedy przed każdym użyciem takiej mieszanki ponownie ją przemieszać, nawet jak ona sobie stoi, to wtedy nie będzie dużej segregacji, ale zawsze dla lepszego efektu jakości przemieszać, ponieważ w tych mieszankach znajdują się polimery, środki redyspergujące, czyli takie polimery dające wytrzymałość, środki odpowietrzające. Czasami w takim worku potrafi być dziesięć gram jakiegoś takiego, jakiejś chemii dosypanej i my nigdy nie wiemy, gdzie ta chemia trafiła, dlatego mieszanie na sucho najpierw jest bardzo istotne. Pytania?
Ja mam pytanie jeszcze nazwę tego?
Teramid.
Teramid?
Teramid. To jest płyta. One występują w formie płyt różnej grubości, różnego koloru. Może być biały, może być czarny, może być brązowy. I tniemy sobie na jakieś paski takie dowolne. Kupujemy arkusz płyty i tniemy na paski.
A ta folia pod spodem?
Hips. Samo H I P S, hips. Oczywiście to jest nasza propozycja, nie musicie tego Państwo stosować. Możecie kupić formę poliuretanową, taką jak ten stół gięty żeśmy robili i w takiej formie robić. Oczywiście, jeżeli chcecie zrobić tego dużo seryjnie, no to to jest taka szybsza będzie metoda, ale jeżeli potrzebujecie zrobić dziesięć metrów kwadratowych płyt i co jeszcze istotne, że tutaj zobaczcie, możecie sobie regulować wielkość tej formy. Dłuższe, wziąć listewki, przesuwać, rozsuwać, jakieś, dochodzicie gdzieś do ściany, są potrzebne jakieś kawałki, czyli możecie wyprefabrykować dane elementy, a w takiej formie, kupicie taką formę, jesteście zdani tylko już na określone kształty, albo później na cięcie tych elementów, które wizualnie po cięciu nie będą już ładnie wyglądały, a podczas cięcia możecie trafić na kamyk w tej mieszance i się gdzieś tam wypruszy jakiś. Okej, dobra, z czasem Mamy. Jak przejdziemy już po lunchu do mikrocementu, to już nie będzie tak łatwo, bo już tam Państwo trochę popracujecie. Tutaj yy, mniej jest może takich rzeczy, że można popracować, ale mikrocement już dostaniecie rękawiczki i jak ktoś jest chętny pacą, pistoletem ponakładać, to już tam zachęcam do takiego aktywnego udziału. Tam nawet jak coś zepsujemy, to się nic nie stanie. Yy, mamy pola robocze w pracowni, yy, co chwila gdzieś tam nalewamy, robimy nowe pola, wylewamy. Proszę się nie martwić, można tam przychodzić, bawić się i pytać się o wszystko.
Jak szybko taką płytę możemy wyciągnąć z formy, żeby nie...
Również dwadzieścia cztery godziny.
Aha. I wtedy można przeciwdziałać, żeby narożniki nie, nie osiadały, nie wyginały się w żaden sposób.
A to, to jest jeszcze inna rzecz. Wyginające się narożniki. Beton ma zawsze naturalną tendencję podczas suszenia, że odparowywuje wierzchnia warstwa wilgoci, ciągnąc za sobą beton.
Mhm. Aha.
To jest tak zwane klawiszowanie płyt, na przykład w posadzkach tak się to nazywa, czyli same rogi się podginają.
Mhm.
Żeby tego efektu nie, nie być, jakby nie mieć, należy płyty przechowywać w odpowiednich warunkach na odpowiednio równej powierzchni. Dima wyczyszczona jest forma, wyczyszczona benzyną ekstrakcyjną jest forma. Przygotowana już jest, tak. Dobrze, zobaczcie specyficzny sposób nakładania. Rozkładamy sobie takimi małymi, małymi porcjami. To jest jakiś kolor ciemniejszy, widzę. A, kolor stalowy. On jest oczywiście po zmieszaniu z wodą taki ciemny. On później będzie o ton ciemniejszy niż naturalny beton, ale nie będzie to, no, trochę przyciemniany kolor.
To jest G R C Classic.
To jest klasik, tak. Klasik, czyli z klasiku robimy wszystkie elementy o strukturze trawertynu. Staramy się, staramy się podczas tego później głaskania, żebyśmy tym betonem nie szorowali po tym, tylko bo, bo gdzieś tam mogły być jakieś ślady, może się porysować od, od kamyczka. Równo rozkładamy i od góry, od góry, żeby paca gdzieś nie dotykała nigdy. To to tak, czerwony. A, przepraszamy, może jeszcze
Czerwony
widziałem.
Czyli trzy czwarte formy jest yy, tutaj wypełnione. Kładziemy siatkę. Teraz będzie na pewno padnie pytanie, po co ta siatka jest włókna szklanego tutaj?
Zbrojenie. Zbrojenie.
No jest rodzajem zbrojenia, ale jakiego? Po co służy? Dla wyrobu zbrojenia?
Elastycznego.
Nikt nie odpowiedział dobrze. Czy ta siatka zwiększy wytrzymałość tego wyrobu? Yy, powiem Wam tak, siatka zastosowana w tego typu wyrobie nie zwiększy żadnego parametru wytrzymałościowego wyrobu.
To elastyczność?
Nie uelastyczni, beton będzie twardy, sztywny, nie uelastyczni, zbrojenie w płaszczyźnie jedną siatką nic nie daje. Jeżeli to by była jedna siatka, druga siatka powiązana poprzecznymi, to by było zbrojenie, zbrojenie takie przestrzenne.
A gdzie pęknięcie?
To dobrze dognieść?
Włókna, włókna zbroją przestrzennie.
Pęknięcie.
To jedynie wiecie, po co się daje w płytach, ponieważ jak montujemy na elewacjach, montujemy gdzieś na ścianach i ktoś by uszkodził taką płytę mechanicznie, jakąś maszyną, urządzeniem, to po to, żeby kawałek betonu nie odpadł komuś na głowę, to się daje taką siatkę, jak w szybach samochodowych. Jest klejonka, że ona popęka, zniszczy się, ale nikomu nie zrobi krzywdy, czyli ze względu, ze względów bezpieczeństwa tylko użytkowanie, niczego więcej. Można tak naprawdę, jeżeli kleimy gdzieś w domu i nie ma takiego zagrożenia, kompletnie tej siatki nie dawać, ona niczemu nie służy.
Czyli teoretycznie na podłogowych płytkach nie potrzeba.
A w podłodze, w podłodze i w mikrocementach ona ma zupełnie inne zadanie.
Się sklei.
A będziemy o tym mówić na mikrocementach. Ona w posadzce są pęknięcia najczęściej, czyli ona powoduje, że pęknięcia nie będą przenosiły się na górną warstwę posadzki. Ona wyeliminuje nam włóki dylatacyjne w posadzce i mikrocementy są materiałami elastycznymi, które można wyginać. One pracują i z siatką będą pracowały, a betony są materiałami sztywnymi, twardymi, które nie pracują. Słuchajcie, tam gdzieś włókna stały w takich pojemniczkach są na dole, czy nie ma? To można by było poprosić. Tak. Ściągamy, wyrównujemy. Tak naprawdę efekt tego ściągnięcia nie musi być idealny, nawet nie powinien być idealny, ponieważ ta płyta będzie później klejona najczęściej do ściany. Czyli wystawienie jej w formie porowatej z tej lewej strony powoduje, że łatwiej będzie ją nam przykleić.
Na czym najlepiej to przykleić, żeby na przykład nie powychodziły z drugiej strony ślady po...
Nigdy, nigdy klejami cementowymi.
Hmm?
Takimi nawet jak jest napisane, że klej jest super elastyczny, nigdy takiego kleju nie używamy. Używamy najczęściej w tubkach kleje poliuretanowe, wysokoelastyczne, żeby ten beton cały czas na ścianie gdzieś plackami, czy to kleju, czy jakimiś tam
Czyli takie kleje montażowe powiedzmy.
ta, takie rodzaj klei montażowej, tylko są takie przemysłowe, trochę tańsze, bo montażowe kleje to by jednak stosunkowo drogie wyszły, ale tak naprawdę to baza chemiczna to są poliuretanowe kleje, one wiecznie są elastyczne i cały czas jak gdzieś jest jakiś ruch powierzchni ściany, to one, te płyty pracują, nie popękają, a jeżeli przykleimy klejami cementowymi, to jakiś czasami drobny ruch ściany powoduje, że może ta płyta odpaść nam ze ściany.
Czy jakichś pianoklejów też nie używać?
Pianokleje mogą być.
Też mogą być.
Pianokleje poliuretanowe mogą być jak najbardziej w piankach, bardzo dobre kleje są, tak. Yy, tylko trzeba uważać, żeby nie pobrudzić tego wyrobu, bo mniej przewidywalny jest ten klej w pracy, a kleje cementowe dodatkowo wprowadzamy jeszcze wodę sobie yy, niepotrzebnie do tego i jak posmarujemy takim klejem taki element betonowy, a będzie on niezaimpregnowany, to on bardzo szybko ściągnie wodę z tego kleju i tak naprawdę słabo się klei, a płyta wpije wodę i może się gdzieś wykrzywić przy okazji.
Nie zdąży związać tego.
Dobrze, teraz y, wibrujemy dosłownie dziesięć sekund.
A jaki jest czas pracy na tym?
Parę sekund, parę sekund wibrujemy i powstanie nam piękny, ładny trawertyn, jak tutaj na wszystkich naszych wystawach. Tu jeszcze przygładzamy, żeby tak bardziej trochę nadać temu estetyki, ale to już jakby jest tylko element wtórny. Proszę Państwa, mówiłem Wam o tym zbrojeniu. Wszystkie mieszanki zawierają tak zwane włókna cyrkonowe. To są potocznie zwane włóknami szklanymi. Są to takie drobne ścinki różnej długości. Zobaczcie sobie, są to włókna najczęściej sztywne. Można tam gdzieś pokazać, jak ktoś chce sobie zobaczyć, dotknąć. I najczęściej, najczęściej używanymi są dwanaście osiemnaście milimetrów. I to jest zbrojenie przestrzenne. Sypując taką ilość włókna, on się bardzo równomiernie w tym betonie rozkłada. Nigdy z betonu nie wystaje i my w danym naszym wyrobie nigdy nie mamy wizualnie efektu wystającego włókna. On, nawet jeżeli podczas nas pracy gdzieś te włókno widzimy, one ginie, nie będzie kompletnie nigdzie widoczne. My w naszych mieszankach stosujemy trzy rodzaje długości włókna, szóstki, dwunastki, osiemnastki. Chodzi o to, żeby te zbrojenie tak równomiernie i o różnych długościach się zagęszczało, a w mieszankach naszych typu G T, tych najmocniejszych, stosujemy dodatkowo jeszcze oprócz włókien cyrkonowych włókna polimerowe. Są to bardzo sztywne już takie pręciki. Mega mocne zbrojenie używane nawet w grubych posadzkach betonowych. To zastępuje zbrojenie stalowe. trzy kilogramy takiego włókna zastępuje dwadzieścia pięć kilogramów stalowego zbrojenia rozproszonego. To ma bardzo dużą moc i w takich mieszankach element Jeżeli potrzebujemy zrobić bardzo długi element, dlatego używamy mieszanki G T z tymi włóknami i wtedy uzyskamy mega, mega wytrzymałość. Dobrze, to jakieś pytania odnośnie zbrojeń, płyt, włókna, czegokolwiek?
Czyli w każdej, w, w jednego rodzaju mieszance są trzy rodzaje włókien, tak?
Tak. Trzy rodzaje włókien, trzy rodzaje w ultra, w klasiku i, i są te włókna wszystkie szklane, a dodatkowo do mieszanki G T dodawane jeszcze jest te włókno w ilości trzy kilogramy na metr sześcienny, dodawane jest włókno polimerowe nadające tą największą wytrzymałość.
sześć, dwanaście, osiemnaście.
Dobrze, to tutaj mamy to zrobione. Piotrze, następny blat betonowy z czego będzie? Gdzie?
Będzie klasyk S D A.
To czyli to zabierzecie, tak? Dobrze.
Przepraszam, przepraszam.
Wykonamy sobie w tej chwili wyrób, który jest najczęściej jakby tutaj interesują się najczęściej klienci, największą jakby ma sprzedawalność.
Szersze przejście.